Siemaneczko ludziska, dzisiaj nagrywamy gierkę, którą nagrywam już któryś raz pod rząd, tak, próbuję ją nagrać. I w końcu, kiedy mi się udało uros urosnąć, akurat zepsuł mi się film. Akurat wtedy. No nic, i tak dzisiaj będzie jeszcze jeden film, który będę chciał zrobić. Dobra, zacznijmy od tego, bo to, to jest chyba najprostsza ryba. Albo przynajmniej tak myślę. W tej, w tej grze chodzi o to, że jemy pierniki, żeby urosnąć. To jest moim zdaniem takie głupie, przez to, że to są te święta. Jedz to. O, udało się. Nie, a sterowanie jest takie dzikie. Takie dzikie, takie dziwne. Tym razem wam pozwalam jeść moje rzeczy. Dobra, już jesteśmy blisko <laughs> zewoluowania. Ewoluowania. Chyba urośnięcia. Także no. Szukajmy jedzonka. Jedzonko nam się bardzo przyda. Yep. Hmm. Yep. Dobra, jemy, jemy, jemy. Ogólnie chciałem wam jeszcze powiedzieć, tylko żeby nie zginąć, że będę, no, że ta gra, którą będę dzisiaj jeszcze jedną nagrywał, za tą rekompensatę, za to, że wtedy wczoraj nie było, będę wam ją chciał nagrać. To jest taka fajna gra, ja ją lubię. Oczywiście kupiona na przecenie z, z Steama. O nie, piranie. Nie, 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 nie. Jeszcze raz nie. Ja już podziękuję. Dobra, uciekajmy sobie. Powoli zobaczmy, co tutaj mieli. Oczywiście nic nie mieli. Ech. O! Jedzonko. W tej grze było mi trudno przeżyć, jak nagrywałem. W końcu mi się chyba udaje. W końcu mi się udaje. Ach. Będzie słodka zemsta.
Mm. I need that. Zaraz będę miał trzeci poziom. To jest dziwne. Levelujemy, <laughs> levelujemy rybę. Będziemy największy level mieli w stawie. O nie. O, poczekajcie chwilę. O. Dobra. No, mamy kolejny poziom. Uhu. To wcale nie jest tak, że się z tego nie trochę nie cieszę. Bo chciałbym już zrobić zemstę na nich. O, idealnie. Dużo pierników. Dziwne, że jemy pierniki. Nie, nie, nienormalny wodorosty albo coś w tym stylu. Nie, nie. Pierniki jemy. To jest nasze główne pożywienie. W ogóle to to jest coś, coś, co w ogóle powinniśmy jeść i jeść. Ile się da. Nieskończoność tego jemy, tak? Mam nadzieję. Tak do was mówię. Nieskończoność jemy. Pierniki. Nie mogę się niestety obrócić kamerą, ale widzicie moje ślepie. Kamery. Ech. Super, czwarty poziom. Dajcie mi w końcu zjeść jakąś rybę. Małą, małą, chociaż, chociaż małą, no. Nie żadne stado, nic. Chcę małą rybkę zjeść. Taką pici, pici rybkę. O, tam była taka. Wiecie. Oni nas nie atakują. Nie, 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 tak nie, ja się do niej nie będę zbliżał ani trochę. Ja tak przeczuwałem, że będę zjedzona, ale chociaż dam radę uciec od niej, no. I to jest właśnie to. Trzeba być czterdziestopoziomową rybą. <laughs> O nie. Eee, spróbujmy ugryźć jakąś z tych ryb. Gdzie jest? Gdzie ona jest? To jest jakaś... To jest ona.
Mm. Ach. Kurde, zjem ją. Ja ją zjem. No, daj się ugryźć. Będziesz moja! Nie uciekaj mi. I tak nie uciekniesz swojemu przeznaczeniu. Cholera. Ona jest już martwa, no. Fajnie, bo jakby mi się udało ją dwa razy chociaż raz ugryźć. I ona poleciała. Poleciała gdzieś w ogóle. Ja jej tylko zadaję zero przecinek trzy H P. Mi się jej... Dobra, nie, dobra, nie. Nie, dobra. O, ile pierników, panie. Nie, moje. Moje, wszystko jest moje. Moje, moje. Tamtego nawet nie wziąłem, bo wiem, że oni by zdążyli prędzej zjeść to niż ja. Zniszczę ci ryby. A nie, to jest piernik. Ech. Widzicie, zjadłem piernika. To jest moje jedyne osiągnięcie. Jako ta ryba. Uch. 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 Udaje nam się. Jest! O nie. Znajdźmy teraz tylko tamtą rybę. Tamta ryba i będziemy w niebie. Eh. Nie! Ucieczka! O, co to jest? Dobra, tutaj chyba już nie ma żadnych ryb, wiecie. Lećmy z tym prądem. Tak, tak, wiem, że tam jest danger, bo już tędy chodziłem. Nisiu. I śmiesznie było, jakby od razu była ta ryba i mnie zabiła. O, patrzcie, co my tutaj mamy. Możemy zadawać pięć, zero pięć H P.
Chodź tutaj, no. O! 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 Umierasz, umierasz. Ona umiera, ona umiera, ona umiera, ona centralnie umiera. On... Nie, dobra, ja umieram. Uć, idźmy stąd. I, idźmy. Szukajmy coś do jedzenia lepiej, bo zaraz umrzemy z głodu. Hmm. Dobra, może przeżyjemy, może, może będziemy <laughs> bardziej levelową rybą. To, to, to mnie śmieszy to mówić. Nie wiem dlaczego. Dobra, speeda może aż tak nie używajmy. Bo podczas ucieczki będzie krucho. O, już mamy trzeci, trzeci poziom ryby. Mamy największą rybę. Uciekam. Bye bye. Nie, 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 nie. Usłyszałem coś, czego nie chciałem usłyszeć. Nie. Potrzebujemy więcej. Więcej, pani, więcej. Więcej tego żarcia. Więcej levelu. Więcej tej ryby. Chociaż jakiejkolwiek małej ryby bym chciał. Chciałbym jej zadawać jeden damage, a nie zero przecinek pięć. Albo zero przecinek trzy. Tutaj są takie małe rybki. Te małe mają przesrane, czyli ja. Bo też jestem małą rybą. Hmm. Jup.
Za dużo w tej grze się umiera, moim zdaniem. Ciekawe dlaczego, nie? Co nie jest tak, że już paręnaset razy umarłem. A teraz ty... Staram się być bardziej ostrożny, to i tak zaraz pewnie umrę. Zobaczycie, ja wam to mówię. Ja za niedługo będę kaput. Nie! Dajcie mi to. Do widzenia. Podkradłem żarcie. Uhu, udało mi się coś. Ta ryba za niedługo będzie królem morza, mówię wam. Do widzenia. O kurwa. Bye bye. Nie mam nic innego do powiedzenia. Hmm. Czy uda nam się przeżyć? Nie, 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 spierdalaj. Nie. Spierdalajcie. Ode mnie. Chcę tylko przeżyć. O kurwa. Nie, no tam jeszcze się wpakujmy, no. Widzę kogoś z mojego gat... Uratuję cię! Dobra, nie, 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 nie. Ja żartowałem z tym ratowaniem ciebie. Potrzebujemy piernika. Nie, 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 grube ryby, no. Co za mędy pieprzone. Ja tutaj już nie przeżyję, ja już widzę to. Ja już widzę swoją śmierć w oczach. Moja śmierć jest nie... nie do przeżycia.
O, super, co zjedliśmy. Super, nie mamy już czerwonego paska. Nie, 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 dobra, wiecie co? Nie, nie, ta gruba ryba, ta gruba ryba. Ta! Nie, ja kończę, wiecie co? Nara, trzymajcie się i w ogóle, elo, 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 cześć. Dobra, kończę to, nie ma sensu.